Czy wyraża Pan zgodę na rejestrację i nieodpłatne rozpowszechnianie swojego wizerunku?
Tak, wyrażam zgodę.
Proszę się przedstawić.
Michał Wszołek, Kraków Przeciw Igrzyskom, Okręg numer pięć.
Y, Czy Pana zdaniem jest potrzeba wprowadzenia usprawnień w tworzeniu uchwał w Krakowie? Od napisania projektu uchwały przez jej uchwalenie do tego, co się z nią potem dalej dzieje.
Według mnie na pewno istotnym aspektem przy procesie uchwałodawczym w Krakowie <clears throat> jest to, że ten proces nie do końca może spełnia wszystkie wymogi jawności. To znaczy oczywiście jest tak, że projektodawca uchwały, czyli najczęściej jest to prezydent, poprzez swoich urzędników udostępnia tą uchwałę w Biuletynie Informacji Publicznej na witrynie internetowej, ale nie, nieduża część tych uchwał jest jakby na tyle rozpowszechniona do wiedzy publicznej, żeby wzbudzała zainteresowanie mieszkańców, a często są, no, są to uchwały, które decydują o bardzo ważnych kwestiach. Według mnie <clears throat> jest tak, że wiadomo, że są sprawy, które nie są na tyle kontrowersyjne, że powinny podlegać konsultacjom, natomiast musi, na pewno jest jakiś taki wachlarz, który, który, który tym konsultacjom powinien podlegać.
W porządku, a co uważa Pan y, o udziale mieszkańców w, proce- w procesie legislacyjnym?
Myślę, że do tej pory na pewno ten proces legislacyjny nie jest należycie nadzorowany przez mieszkańców. No, nie jest to oczywiście wina mieszkańców, tylko wina jakby tego, że urzędnicy są nieprzychylni i bronią ich niepodległości swojego prawa do tego, żeby kształtować to prawo, te uchwały w taki sposób, żeby były one jednak oderwane od potrzeb. Znaczy może nie od potrzeb, to może jest za dużo powiedziane, ale od tego, jak poszczególne rozwiązania widzieliby mieszkańcy. Myślę, że na pewno mieszkańcy Krakowa chcieliby silniej ingerować w proces uchwałodawczy, ale jest też tak, że jest tu duża rola także aparatu administracyjnego, ale także organizacji pozarządowych, które powinny maksymalnie edukować mieszkańców, jak na ten proces decyzyjny można wpływać.
A właśnie, jak oni mogliby wpływać? Jak mieszkańcy mogliby wpływać?
To znaczy, no, konstrukcja obecnych konsultacji społecznych, tak jak one wyglądają, na pewno jest niewystarczająca. No, często są to konsultacje, które nie mają charakteru wiążącego, no, są to konsultacje, które mają charakter wyłącznie opiniodawczy. Na pewno można się zastanowić nad tym, żeby te konsultacje wzmocnić jakoś instytucjonalnie, żeby one nie miały tylko no właśnie tego charakteru konsultacyjnego, ale miały też w przypadku niektórych projektów na przykład charakter Taki, że one wyznaczają kierunek działania Rady Miasta w tej, w tej, w danej sprawie.
Rozumiem. A jakie jest pana stanowisko wobec bloku głosowań?
Yy, Rozumiem, że tu chodzi o sprawę, w której jest na koniec danej sesji jeden blok głosowań. Znaczy, no, jest to według mnie, no to jest też problem, który jest znany z Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Tam jeszcze jest, o, tam ma to takie uzasadnienie, chociaż bardzo słabe, że w trakcie często dyskusji sejmowych odbywają się po prostu zebrania komisji. Więc posłowie po prostu nie są na sali w trakcie dyskusji nad poszczególnymi punktami. W, w Radzie Miasta tego problemu nie ma, bo komisje nie nakładają się na sesję Rady, więc tym bardziej y, powinno być y, tak, że głosowania powinny się odbywać na, jako ostatni podpunkt w, w danej dyskusji. Czyli za, zamknięcie danego punktu, jeżeli oczywiście jest projekt uchwały, bo nie wszystkie punkty no, kończą się, są dyskutowane nad projektem uchwały, ale zdecydowana większość tak, to to głosowanie powinno być na końcu tego punktu, żeby mieszkańcy, jeżeli chcą nadzorować proces decyzyjny, w nim uczestniczyć, mo- mieli, mogli się spodziewać yy, czysto technicznie, o której godzinie mniej więcej może to nastąpić, żeby mogli po prostu na tym głosowaniu być.
Y, Powinien, powinno tak być, czyli gdyby pan został y, radnym, to by pan to postulował.
Tak, oczywiście, bezwzględnie. Myślę, że likwidacja bloku głosowań na pewno jest jakimś małym krokiem w stronę większej jawności procesu decyzyjnego, no i też większego zainteresowania mieszkańców sprawami miasta.
Y, Chciałam to, chciałabym teraz zapytać o jawność na komisjach. Jak uważa pan, które dane powinny być, y, o, do których nie powinni mieć mieszkańcy dostępu?
Myślę, że jeżeli mówimy o projektach, na przykład bonifikaty dla, rozumiem, dla nabycia jakiegoś lokalu, albo no czasem też są jakieś projekty o zbyciu mienia ruchomego, albo w przypadku samochodu na rzecz gminy, no to uważam, że powinny być no, utajnione te dane, które no, potrafią, pozwalają zidentyfikować adres zamieszkania tej osoby, nie wiem, no, numer PESEL, wszystkie te dane, które mogłyby być powtórnie wykorzystane bez wiedzy albo na niekorzyść tej osoby, której dotyczy dana sprawa.
A jak pan uważa, na jakim poziomie te dane powinny być anonimizowane? To znaczy mam, y, mam na myśli to, czy w dokumentach, tak?
Mhm.
Czy podczas komisji? Przecież myślimy, że y, na przykład podczas posiedzenia komisji, skoro wszyscy radni wcześniej dostali projekt uchwały, wiedzą nad czym, o czym rozmawiają, to mogą na przykład y, nie przeczytać po prostu głośno tego nazwiska, a nie wyłączać całego punktu, y, jawności z całego punktu.
Yy, Myślę, że...
M- Mówić na przykład ta pani, ten lokal, używać takich sformułowań.
Mhm, mhm.
Czy to raczej nie byłoby mało, prof- nie wiem, mało profesjonalne, nie wiem.
Czy tutaj należałoby się zastanowić nad sposobem tego, y, anonimizacji tych danych? Y, Myślę, że no, radni oczywiście mają świadomość, bo te dokumenty mają wcześniej, ale też nie spodziewam się, że wszyscy je wcześniej wyjęli ze skrzynek, tylko na przykład wyjęli je chwilę przed daną komisją. Więc,
Mailowo najczęściej. Z tego, co się zorientujemy, to chyba mailowo dostają.
więc, mhm. Więc nie wiem, czy jest tak, że rzeczywiście wszyscy wiedzą, o czym do, do końca mówią. No, myślę, że technicznie, znaczy ja nie wiem, czy to jest do realizacji, byłoby tak, że po prostu to nazwisko pada jakoś raz na początku tej dyskusji nad tym punktem, a potem się tą osobę anonimizuje, mówiąc na przykład nabywca, właściciel, najemca, no określając ją jakimś takim, powiedzmy, językiem, rolą tej osoby w, w danym stosunku prawnym, powiedzmy. O. Natomiast no, na, na początek myślę, że może to nazwisko paść, ono powinno zostać zanonimizowane, ale myślę, że wystarczy, jak padnie raz i wtedy już po prostu włącza się kamerę i, i jawność procesu jest dalej.
Aha, a czasami podczas y, to y, wyłączenie jawności wygląda tak, że wyprasza się po prostu publiczność y, z sali.
No ale to, to w mojej ocenie jest to naruszenie no, ustawy o samorządzie gminnym.
Znaczy.
To znaczy, że, no, że, że procesy decyzyjne w organach stanowiących, na komisje Rady Miasta są jakby elementem y, organu stanowiącego, y, są jawne po prostu, no i nie można tak robić. Natomiast no, oczywiście nie ma, nie ma za to, yy, znaczy no, chyba że jedyny, jedynym sposobem na to jest skarga do sądu administracyjnego. No, nie ma żadnej sankcji dla radnych za to, że po prostu wyproszą i publiczność.
Mm, Zgadza się. Y, Chciałabym zapytać jeszcze, czy uważa Pan, że cały proces legislacyjny powinien być jawny? To znaczy, na przykład teraz sytuacja wygląda, wygląda tak, że y, pojawiają się protokoły z posiedzeń, ale y, może powinny powstawać y, stenogramy. My zamieszczamy y, wideo y, z posiedzeń, ale może powinien to robić urząd.
Mhm, mhm.
Albo p- y, czasem projekty uchwał są opiniowane przez inne komisje, urzędy, czy do nich też mieszkańcy powinni mieć dostęp, albo do, esta- y, do ewentualnych skarg, jeżeli zostały y, złożone.
Myślę, że ten proces powinien być możliwie jak najbardziej jawny. Yy, to znaczy wszelkie dokumenty, które, z jak, które ze względu na swoją yy, jakby doniosłość nie podlegają jak, jak zupełnie już randze ustawowej, że muszą być tajne, no są takie dokumenty. Yy, ale zazwyczaj nie na poziomie jednak samorządu, tylko no powiedzmy w ministerstwach albo na rzecz <clears throat> w przypadku obronności kraju, to te, które nie muszą być jawne z, z punktu widzenia ustawy, powinny być, yy, nie muszą być tajne, powinny być yy, po prostu jawne i nie widzę tutaj no, żadnych przesłanek, które by uzasadniały, że to ma być tajne, no poza tym, że jest według, no jest jakaś zła wola po prostu. Natomiast y, uważam, że sesje Rady Miasta powinny być y, nagrywane poprzez, przez urząd i puszczane y, w, popularnie nazywanym streamingiem po prostu.
A czy byłby pan, czy zgodziłby się pan, gdyby został pan radnym, na to, żeby co roku sprawozdawać się z tego, co pan zrobił?
Oczywiście.
To znaczy, możemy na przykład za rok hipotetycznie przysłać panu ankietę i pan ją nam odeśle i tak?
Tak, odeślę, odeślę.
Super. A,
A jeszcze chodzi o te, y, rzeczywiście scenogramy y, z posiedzeń y, są, tak jak na przykład na, są scenogramy z posiedzeń Sejmu, są rzeczywiście dokumentem takim, który pozwala na przykład silniej wniknąć w ten proces legislacyjny albo proces uchwałodawczy na poziomie Rady Miasta, bo na przykład no, niektóre wypowiedzi odzwierciedlają y, silnie intencje, którą dany radny mówi. To, to wszystko są takie elementy, powiedziałbym, nie, mało uchwytne, niematerialne, ale mogą wskazywać yy, na, mogą dobitnie pokazywać intencje, która towarzyszy danemu radnemu przy podejmowaniu decyzji w sprawie danej uchwały.
a co pan uważa o prawie wyborczym? Nie wiem, czy widzi pan jakieś luki, czy uważa pan, że jest jak dobre? No nie wiem, jakie zmiany może by pan proponował?
<clears throat> Prawo wyborcze, myślę, że no to jest bardzo, bardzo yy, obszerny temat.
Kodeks wyborczy to...
Tak, tak, to też jest obszerna ustawa. Yy, znaczy, myślę, że jeżeli chodzi o takie rozwiązania, same, same głosowania i ustalanie wyników, bo rozumiem, że też o to chodzi, to uważam, że na pewno dobrze, że w miastach na prawach powiatu yy, zostały okręgi wyborcze wielomandatowe, w których ustala się wynik głosowania na podstawie proporcjonalnej, a nie większościowej. No bo to dopiero te wybory pokażą, yy, jak, yy, jak niekorzystną także dla demokracji instytucją jest, są niejednomandatowe okręgi wyborcze, bo we wszystkich innych gminach i miastach będą już wybory w jednomandatowych okręgach i pokażą, że zawsze zwycięzca jest tylko jeden, czyli jakaś część, duża część yy, społeczności jest pozbawiona swojej reprezentacji. Ale to nie jest tak, że ten system jest doskonały, bo wiadomo, że system D'Hondta premiuje tych, którzy uzyskują największe wyniki i na przykład można mieć wynik ponad progiem, a nie uzyskać żadnego mandatu. Taka była sytuacja w Poznaniu w dwa tysiące dziesiątym roku, gdzie Komitet Wyborczy My Poznaniacy dostał dziewięć i pół procent, a i tak nie dostał żadnego mandatu. Albo w Krakowie Komitet Wyborczy S L D cztery lata temu dostał siedem przecinek siedem albo siedem przecinek osiem i też nie dostał żadnego mandatu. Czyli tutaj jest na pewno to do poprawienia na poziomie liczenia. To znaczy wprowadzenie może jakiejś innej metody liczenia w okręgach proporcjonalnych, która pozwoli tą reprezentację zwiększyć. Czyli nie jest tak, że na przykład cztery mandaty bierze to ugrupowanie największe, a to, które przekroczyło próg, ale nie na tyle, żeby brać udział w ogóle nic. Czyli na pewno zostanie przy ordynacji proporcjonalnej w miastach na prawach powiatu, ale zmiana sposobu liczenia. To jest na pewno to, co bym zmienił. Jeżeli chodzi o proces finansowania wyborów, to te przepisy są bardzo restrykcyjne, trzeba tutaj przyznać. To jest tak, że One w mojej ocenie y, trochę nie przystają do współczesnych realiów. Y, to znaczy na przykład jest y, problem y, z tymi z takimi przelewami na przykład, które są y, robione natychmiastowo przez jakieś pośredniczące firmy. No to na koncie jest to widoczne jako darowizna od firmy po prostu, co jest niedozwolone kodeksem. Y, czyli jakby kodeks w dziedzinie finansowania nie uwzględnia współczesnych według mnie realiów i tu też jest dużo do zmiany.
W porządku. Y, a co uważa pan y, o różnicach pomiędzy finansowaniu komitetów partyjnych a wyborców, wyborczych wyborców?
<clears throat> To znaczy, no i, i tu, i tu dozwolone są tylko darowizny od osób fizycznych, obywateli polskich stale zamieszkałych na terenie Polski.
Czy orientuje się pan w tych różnicach?
Yy, wszystkie wpłaty na komitety partyjne no, pochodzą z ich funduszu wyborczego i mm, znaczy jest tak, że dobrym rozwiązaniem jest to, że nie można dokonywać wpłaty z kont firmowych, no bo to jest coś, co budziłoby uzasadnione podejrzenia co do, co do mechanizmu korupcyjnego w przyszłości ewentualnie, albo nawet albo wcześniej, jeżeli ktoś już sprawował władzę. Yy, natomiast no, można się zastanowić, czy rzeczywiście jedyną dozwoloną formą jest ten przelew, albo czek, albo, albo czek rozrachunkowy, czy, czy jakieś inne formy, yy, czy na przykład nie dozwolić tutaj formy zbiórki publicznej. Jest to coś, nad czym się można zastanowić, yy, bo rzeczywiście te mniejsze komitety yy, wiadomo, że są uboższe i mają no, problemy z prowadzeniem tak efektywnej kampa- tak efektownej kampanii jak te duże. Na przykład zbiórka publiczna, coś jako takie pospolite ruszenie, mm, mogłoby to jakoś yy, pomóc uzyskiwać te środki, ale wiadomo, że tutaj będzie problem jakby z anonimizacją źródeł tego finansowania, więc no, to jest bardzo trudny problem. Yy, myślę, że w to trzeba się naprawdę wgłębić, żeby tutaj znaleźć odpowiednie rozwiązanie.
Pod koniec września tego roku w Łodzi przyjęto taką uchwałę, dzięki której wystarczy tysiąc podpisów, aby mieszkańcy podjęli inicjatywę uchwałodawczą. W Krakowie wynosi ta liczba cztery tysiące. Czy uważa pan, że Łódź poszła w dobrym kierunku? Że w Krakowie też ewentualnie można by...
Myślę, że można zmniejszyć, ale zastanowimy się, czy do tysiąca. To znaczy, że jednak jest tak, że dany projekt uchwały musi mieć takie poparcie, że jest jakąś reprezentacją części społeczeństwa i może tysiąc to trochę za mało, ale cztery to też za dużo. Przy założeniu, że mamy dalej tak słabo rozwinięte społeczeństwo obywatelskie jak teraz, że to zaangażowanie jest niskie i rzeczywiście uzbieranie czterech tysięcy to jest dużo, ale gdybyśmy zrobili połowę z tego, myślę, że nie byłoby tutaj ani wielkiej straty dla Rady Miasta, a duży zysk dla społeczeństwa.
A co pan uważa o kwocie przeznaczonej na budżet obywatelski? Jak to powinno być w zeszłym roku według pana? W przyszłym roku, przepraszam.
Znaczy, no, myślę, że niska frekwencja w budżecie obywatelskim w tym roku bierze się z dwóch rzeczy. To znaczy, że ta kampania informacyjna jednak nie dotarła do mieszkańców, a po drugie, jeżeli nawet dotarła, to mieszkańcy mieli poczucie, że jeżeli mają decydować o takich kwotach, no to ten ich głos jest niewiele ważny, no bo jeżeli mają tylko naprawić kawałek chodnika, co jest też istotną jakby sprawą, ale to nie jest na tyle, że co jakby elektryzuje społeczeństwo, więc w dobrym kierunku też no, idzie właśnie Łódź tutaj. Tutaj ten, ta kwota budżetu to jest rzeczywiście spore pieniądze i myślę, że no jeżeli chcemy, żeby miasto Kraków y, było wśród liderów tego mechanizmu y, udziału mieszkańców w sprawowaniu władzy, no to musimy tą kwotę zwiększyć i to wielokrotnie.
Jak ocenia pan tę kadencję Rady Miasta?
Mm, no, ta kadencja y, od strony politycznej była y, zdominowana jakby według mnie y, nie, częściowo udaną, a częściowo nieudaną próbą koalicji y, Platformy y, z klubem Jacka Majchrowskiego. Myślę, że tutaj jest tak, że nawiązały się pewne jakieś zależności i mam wrażenie, że Platforma być może wystawia Martę Patenę dlatego, że chce w, w cichy sposób wspomóc reelekcję Jacka Majchrowskiego. Jeżeli chodzi o same prace Rady, no to mam wrażenie, że Rada trochę nie słuchała głosu mieszkańców. To było bardzo widoczne na przykład przy kwestii Zakrzówka, przy też kierunkach niektórych planów zagospodarowania przestrzennego. No. Myślę, że, no myślę, że Rada Krakowa musi być inna. Musi też być, no nie chcę tutaj wyjść na, nie wiem, na ageistę, ale myślę, że musi być też jednak trochę odmłodzona. Musi, żeby to nowe myślenie o mieście było silniej reprezentowane.
W porządku. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.